Tym razem składamy zestaw, który ma mieć jak najwięcej RGB. Zacznijmy od obudowy Silver Monkey Pyxis, która ma szkło z przodu, szkło z boku oraz 4 wentylatory w zestawie. Do tego mamy jeszcze 3 wentylatory Silver Monkey, które damy na górę. Dysk, jak widzimy, Lexar NQ 792 TB, płyta B650 Eagle AX. Do tego dwa streamery od Silver Monkey do karty graficznej i do płyty głównej. 32 GB pamięci DDR5 również z RGB. Procesor 7600 Ryzen. Chłodzenie procesora Silver Monkey Stormy ARGB i karta graficzna Zotac Solid OC. Zasilacz to Red Dragon 850 W, który wziąłem na próbę, aby zobaczyć, jak to wygląda. ATX 3.1, PCI Express 5.1, 80 plus Gold i kondensatory Tipo. Ok, bebechy mamy gotowe do montażu. Do tego trzy wentylatory czekają, takie same jak na chłodzeniu, ale zobaczcie tą obudowę. Cała przeszklona, trzy wentylatory z odwróconymi łopatkami z tyłu, z boku znaczy z tyłu mamy jeden zwykły i tak to się prezentuje. Wielka, piękna obudowa. Oczywiście możecie już sobie zamówić komputery właśnie w niej, ponieważ na stałe wjechała do moich zestawów na stronie mediamarek.pl. Jeśli chodzi o zasilacz, z tego co wyczytałem w necie, pomyślnie przeszedł testy LTT Labs i na linii 12V mamy 840 W. Jak widzicie, kable są takie ładne, mięciutkie, sam zasilacz jest bardzo ciężki, chociaż to o niczym nie świadczy. W pudełku dostajemy instrukcję oraz jakiś taki blankiet z naklejkami, kabel zasilający i kilka trytytek. A tak wygląda komputer skończony. Mam nadzieję, że nie dałem RGB za mało i świeci się wystarczająco. Kolorami możemy sobie dowolnie sterować poprzez guzik LED na obudowie, a także po jego przytrzymaniu przełączyć się w tryb sterowania programowo z poziomu pulpitu za pomocą Gigabyte Control Center. Wyniki w 3D Markach wyszły nadzwyczaj wysokie, powyżej przeciętnej, co mnie bardzo cieszy. Kolejny udany i wydajny zestaw, który w momencie, gdy to oglądacie, jest już dawno u klienta. Maksymalny pobór mocy na gniazdku prezentuję na ekranie. Jest to wartość w piku, jaką osiągnąłem podczas testu Power, w którym procesor i jednocześnie grafika są obciążane na 100%, a więc wartość mało realna do osiągnięcia w codziennym użytkowaniu. Także o zasilacz nie musicie się martwić. Będzie żył długo bez zamęczania się. Jeżeli podoba Ci się taka choinka i chciałbyś zestaw w tej obudowie, zapraszam na mediamarek.pl. Nowe zestawy pojawiły się już w mojej ofercie. Pozdrawiam, MediaMarek.